Ukraina nie jest tym państwem, które w naszym krytycznym momencie stanęłoby w naszej obronie. Śmiemy wątpić, że do takiej sytuacji by doszło, że my otrzymalibyśmy dokładnie takie samo wsparcie ze strony ukraińskiej, gdyby na przykład w Polsce doszło do jakiejś inwazji.
Henna Virkkunen, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej do spraw suwerenności technologicznej, zapowiada, że Bruksela zorganizuje okrągły stół w sprawie wyborów w Polsce.
Zła informacja, bo Komisja Europejska nie powinna się wtrącać w sprawy wewnętrzne państw członkowskich.
Ale prawdopodobnie chodzi o kwestię dezinformacji rosyjskiej.
No i troszeczkę, no tak, dezinformacji rosyjskiej, tylko dezinformacja, ja mogę powiedzieć tak, że na poziomie Parlamentu Europejskiego została powołana specjalna komisja, która
Ta decyzja, która jest o wstrzymaniu pomocy.
Tak, no Amerykanie podjęli taką decyzję.
Źle zrobił Trump?
Powiem tak, w jakiś sposób pozytywne jest to, że Donald Trump powiedział, że do czasu, kiedy zbada, jak ta pomoc wpływała na to, co się tam działo,
Traktować jako wiążące.
Czy w ciągu tych dwóch miesięcy możemy się spodziewać już aktu oskarżenia w stosunku do...
Szanowni Państwo, jeżeli mogę dodać, bo ja idę po torbę, sąd po...
Przepraszam, bo pan poseł.
Porażkę poniosła prokuratura, nie uwzględniła wniosku. Prokurator wnosił o trzymiesięczny areszt, to jest tylko dwumiesięczny areszt, także